Zgodnie z Waszym życzeniem w dzisiejszym filmiku nie będzie tutorialu, ale za to dowiecie się pewnej szalenie ważnej rzeczy, która pomoże Wam w nauce rysunku. A mianowicie, czym się różni fotorealizm od hiperrealizmu i jakie to w ogóle ma znaczenie. Z tej różnicy wynika kilka bardzo ważnych zależności, dlatego pomyślałam sobie, że fajnym pomysłem będzie zebranie tego wszystkiego w filmie. A biorąc pod uwagę to, że nie potrafię mówić do kamery, to może się okazać, że to jednak nie jest aż taki dobry pomysł. Ale mimo wszystko zostańcie ze mną. Postaram się opowiedzieć Wam o tym w taki bardzo prosty i potoczny sposób, bo dochodzę do wniosku, że gdybyście mieli ochotę na wykład z historii sztuki, to pewnie poszlibyście na wykłady z kulturoznawstwa. Okej, a zatem jest coś takiego jak realizm i jest to oczywiście styl w sztuce. Z grubsza polega on na tym, że odwzorowujemy na kartce czy na płótnie otaczający nas świat. Do realizmu możemy zaliczyć zarówno wielki obraz olejny przedstawiający rodzinę chłopów pańszczyźnianych pracujących na roli, jak i bardzo prosty szkic przedstawiający jabłko czy czyjąś twarz. I teraz. Realizm ma oczywiście swoje podgatunki, a dwoma z nich są oczywiście fotorealizm i hiperrealizm. Wiele osób traktuje te pojęcia zamiennie, co mnie osobiście bardzo irytuje. Są też osoby, które uważają, że fotorealizm jest podgatunkiem hiperrealizmu, ale z tym także nie do końca się zgadzam. I zaraz Wam powiem dlaczego. Oba te podgatunki charakteryzują się oczywiście bardzo dużym naciskiem na realizm szczegółu. W obu będziemy rysować z wręcz chirurgiczną precyzją i doszukiwać się nawet najdrobniejszych detali do przerysowania. Ale hiperrealizm, bo od niego może zacznijmy, moim zdaniem jest takim jakby malarsko-rysunkowym odpowiednikiem naturalizmu. Naturalizm to, jakby ktoś nie pamiętał, ten nurt w literaturze, który polegał na bardzo dosadnym opisywaniu rzeczywistości z uwzględnieniem jej bardzo brzydkich i negatywnych aspektów. Nie wiem, być może kojarzycie książki, w których byli opisywani z taką bardzo dużą dokładnością bezdomni, łącznie z tymi wszystkimi substancjami, które z nich wyciekają. Może nie będę o tym mówić, bo to nieeleganckie. W każdym razie chyba kojarzycie, o co chodzi. Hiperrealizm ma moim zdaniem podobne zadanie. On służy przedstawieniu rzeczywistości takiej, jaką ona jest.
Czyli rysując pokój, rysujemy także kurz, który zalega gdzieś w kątach, jakieś pajęczyny, które gdzieś tam są. Rysując pejzaż miejski, rysujemy wspomnianych wcześniej bezdomnych, którzy sobie gdzieś tam leżą w śmietnikach. Rysując portret, kładziemy nacisk na zmarszczki, na worki pod oczami, na wszelkie niedoskonałości. Pokazujemy świat takim, jakim on jest naprawdę. Ale czym to się w takim razie różni od fotorealizmu, który wydaje się być czymś podobnym? Otóż fotorealizm ma na celu stworzenie na rysunku iluzji zdjęcia. Tak, zdjęcia. Ze wszystkimi aspektami, jakie niesie ze sobą zdjęcie, czyli rozmytym tłem, fleszem, zróżnicowanym fokusem. Świetnym przykładem rysunku fotorealistycznego jest ten, który wyświetla Wam się teraz na ekranie. Zwróćcie uwagę na to, że twarz mężczyzny jest oświetlona w taki sposób, że od razu budzi to skojarzenia z fleszem. Z fleszem aparatu fotograficznego, który został uruchomiony w środku nocy. Od razu budzi to skojarzenia z fotografią. I teraz, jakie ta cała wiedza ma zastosowanie w rysunku? Z góry zakładam, że zależy Wam na tym, by Wasze rysunki wyglądały jak najlepiej. I bardzo często zadajecie mi pytania, co zrobić, by dany rysunek skończyć. Pytacie, w jaki sposób wykończyć ten rysunek, w jaki sposób zrobić tło, w jaki sposób narysować włosy. I w tym wypadku odpowiadam. Zastanówcie się najpierw, co chcecie uzyskać na tym rysunku. W jaki sposób widz ma patrzeć na ten rysunek w przyszłości i jakie emocje mają mu towarzyszyć. Jeżeli chcecie olśnić go tym, że rysunek przypomina zdjęcie, wybieracie fotorealizm. A jeżeli zależy Wam na wprowadzeniu w widzu takiego uczucia, nie wiem, niepokoju albo podkreśleniu realności czegoś, albo zwróceniu uwagi na to, jaki świat jest uroczo niedoskonały, wybierzcie hiperrealizm. Przykład numer 1. Ten rysunek to przykład rysunku fotorealistycznego. Zwróćcie uwagę na to, że ostrość na zdjęciu bazowym została złapana gdzieś w okolicy oczu i nosa. Oznacza to, że ta część włosów oraz oczywiście tło i ubranie będą lekko rozmyte. W każdym razie, aby stworzyć na rysunku iluzję zdjęcia, uchwyciłam to rozmycie. Szkoda, że tego nie widać zbyt ładnie, ale postaram się wrzucić jakiś skan czy coś. Tutaj inny przykład.
Tym razem nie zależało mi na tym, żeby stworzyć na rysunku iluzję zdjęcia, bo nie było mi to do niczego potrzebne. Rysunek przedstawia scenę śmierci na oczach setek gości weselnych, która prawdopodobnie nie była niczym przyjemnym dla osoby, która sobie umierała. Dlatego też zależało mi raczej na podkreśleniu tej atmosfery grozy i przerażenia oraz tego, co dzieje się z ciałem w momencie śmierci od trucizny. Czyli zależało mi na takim naturalistycznym podkreśleniu dramatu tej sceny. Dlatego też nie skupiałam się na tym, by w pewnych miejscach tło było rozmyte, tylko podkreślałam z chirurgiczną precyzją wszystkie szczegóły, jakie rzuciły mi się w oczy. Czyli na przykład takie charakterystyczne czerwone żyłki, które wyszły na twarzy, krew i inne rzeczy ściekające po twarzy, przekrwione oczy, wszystkie takie rzeczy, które pojawiły się na twarzy wskutek działania tej trucizny. Zależało mi na tym, żeby widz czuł troszeczkę niepokoju, przerażenia, może obrzydzenia. I z tego też względu wybrałam hiperrealizm. W fotorealizmie zdecydowanie nie wyglądałoby to dobrze. Na sam koniec przykład jeszcze jednego rysunku, ale nie jest on ani hiperrealizmem, ani fotorealizmem. Ja bym to nazwała surrealizmem, ponieważ mimo że ten rysunek zawiera takie realnie występujące elementy, jak na przykład, nie wiem, człowiek, szafka, pokój, to jednak zawiera w sobie coś, co nie jest spotykane w prawdziwym świecie. No raczej w prawdziwym świecie nie ma czegoś takiego, że ściana jest jednocześnie niebem, a za drzwiami do piwnicy znajdują się góry z jeziorem. Prawda? Ale możemy do tego rysunku zastosować wiedzę związaną z tym, co powiedziałam przed chwilą. W tym wypadku nie ma potrzeby stworzenia iluzji zdjęcia, ponieważ i tak nie nabierzemy nikogo na to, że jest to zdjęcie. Z powodu powodów, które wymieniłam przed chwilą. No i to w zasadzie by było na tyle, co miałam do powiedzenia. I z góry zaznaczam, że jest to tylko i wyłącznie moja teoria i jeżeli macie ochotę się ze mną pokłócić na ten temat, to zapraszam, bo ja uwielbiam się kłócić. I piszcie mi w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. I chyba to wszystko. A zatem, jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i zostawiajcie łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.